Witam bardzo serdecznie na kanale MiMeRuna. Kochani, w piątek. <laughs> Dzisiaj mamy 5 sierpnia 2022 roku. Witam każdego Ciebie bardzo serdecznie. Kochani, dzisiaj planeta, która zarządza dzisiejszym dniem, piątkiem, jest Wenus. Planeta miłości, piękna. Towarzyszyć nam będzie pozytywna energia końca tygodnia. Wenus to piękno, miłość, komfort, zmysłowość, namiętność. W piątek czujemy się dobrze, <laughs> mamy dobry nastrój, patrzymy bardziej optymistycznie na świat. Łatwiej też wydajemy pieniążki, także uważajmy, bo w poniedziałek możemy być bardzo <laughs> zaskoczeni, jak mało nam zostało na karcie, bo no, kupywanie będzie dzisiaj nam sprawiało taką przyjemność, tak? Wenus przepełnia wszystko energią takiej życzliwości, dobroci. Jest to taki idealny dzień na randkę, spotkania towarzyskie, ale też na <laughs> wizytę u fryzjera, czy kupywanie jakichś świecidełek, biżuterii. Także no, tak jak mówię, możemy za <laughs> kilka dni być zaskoczeni, jak tak łatwą ręką udało nam się <laughs> wyprowadzić pieniążki z konta. Więc możecie też mieć taką łatwość wypowiadania się, używania pięknych słów dzisiaj, także bardzo sprzyjająca energia. Będzie się unosiła taka fala przyjemności w stosunku do innych osób, życzliwości, zaufania, optymizmu. Świat będziecie widzieć tak jakby w różowych barwach, zupełnie inaczej niż w poniedziałek, <laughs> tak? Końcówka tygodnia, szczególnie dla osób pracujących zawodowo, no jakby nie było, weekend przed Wami, tak? Piątek to również dzień dla rodziny, przyjaciół, tak? Tego dnia cieszyć będzie właśnie dzisiaj ta bliskość, będziemy potrafili być bardziej otwarci, wyrażać swoje pozytywne uczucia, czy uznanie też dla innych, że może będziecie otwarci mówić o kimś same przychylne rzeczy. No właściwie tak naprawdę ten dzień powinien być przeznaczony na przyjemności, rozpieszczanie siebie, innych, może jakieś kino, może gdzieś wyjście razem, właśnie, czy przyjemne zakupy, czy jakiś masaż, czy wyjście na świeże powietrze, pobycie na zewnątrz. Także bardzo korzystna energia, energia Wenus, ale też, kochani, na dzisiaj <laughs> energia runy Ehwaz, czyli 19 runy Futharku. Jak wiemy, 19 to jest dziesiątka, czyli numerologiczna jedynka, czyli zaufanie do życia, do świata, do siebie. Tak, taki początek. <laughs> Energia runy Ehwaz mówi, że jakby partnerstwo, praca zespołowa, ufność, wierność, tak, to są ważne, ważne, ważne cechy. Energia runy Ehwaz będzie pchała do tego, że będziemy chcieli się rozwijać, będziemy też mieć powodzenie w rozpoczętych przedsięwzięciach. Jest też bardzo dobrym znakiem na miłość. Ktoś być może poda Ci dzisiaj rękę, żeby Ci było lżej, lub zaproponuje, że coś Ci pomoże, albo to Ty będziesz komuś pomagał. Dla osób, którzy poszukują pracy, jest to bardzo dobry czas dzisiaj, możliwość właśnie znalezienia zatrudnienia. Energia runy Ehwaz mówi, żebyś był otwarty na drugiego człowieka, będziesz miał takie poczucie, że wokół ciebie są sami ci przychylni ludzie, więc możesz też dzisiaj realizować jakiś projekt, jakąś sprawę z jeszcze jedną osobą i będziecie tworzyć naprawdę udany zespół. To przedsięwzięcie będzie miało właśnie tutaj powodzenie, na pewno to się uda, pójdziecie do przodu, uda Wam się bardzo dużo rzeczy zrealizować. Można to przyrównać do jeźdźca i konia, tak, że każdy ruch jednego jest wyczuwalny przez drugiego, że wiele takich trudnych przeszkód będą pokonywać, bo razem wspólnie to będą pokonywać z łatwością, tak, więc pokonywanie nawet jakiejś trudniejszej sytuacji, trudniejszej sprawy, ale razem, kiedy będziecie się uzupełniać, nawet właśnie każdy myśląc w pewnych kwestiach troszeczkę inaczej, będzie to dostarczało Wam dużo więcej przyjemności. Korzystny czas, słuchajcie, dla związków partnerskich, dzięki wspólnym działaniom, tak jak powiedziałam, nie zatracając oczywiście tej swojej indywidualności, co zawsze podkreślam, podążanie w kierunku swojego przeznaczenia. Będziesz potrzebować też dzisiaj taką potrzebę ruchu, aktywności, będziesz miał ochotę przemieszczać się, może wyjazd, który zaowocuje też zmianę taką pozytywną. Może w partnerstwie też coś wspólnie wymyślicie, stworzycie coś ciekawego. Także może warto dzisiaj się otworzyć właśnie na radę, pomoc kolegi, koleżanki, przyjaciółki, przyjaciela, partnera, partnerki, męża, żony.
Energia run Ehwaz mówi, że każde spotkanie z kimś może Ci dzisiaj, w dzisiejszym dniu dużo bardziej <laughs> i dużo więcej pokazać, nauczyć. Także dziś tutaj bardzo dobra pogoda ducha, taka elastyczność myślenia, potrzeba wymiany doświadczeń, ugodowość, poczucie takiej własnej wartości, wielkoduszności, tak, jakaś taka umiejętność porozumiewania się, harmonii w związkach, w partnerstwach, tak jak mówiłam, otwarte wyrażanie swoich uczuć dzisiaj, szacunek, zrozumienie, zrozumienie też potrzeb, możliwości partnerskich, takie, no ale przy tym te zachowanie indywidualności jakby też, tak. Postawa partnera, przyjaciela będzie wyzwalała też kreatywność, rozwój, inicjatywę, co będzie też Ciebie pobudzało do działania i będziesz fajnie się w tym też odnajdywał. Dobre zdrowie, kochani. Tutaj też energia run Ehwaz harmonizuje wszelkie podwójne narządy, właśnie tutaj zwłaszcza nerki, nadnercza, jajniki, jądra. Wzmacnia też pęcherz moczowy, także usprawnia i uelastycznia cały organizm. Tak, także bardzo, bardzo pozytywny czas też dla tych, co szukają pracy. Już mówiłam, będzie bardzo dobra praca zespołowa, dobry dzień na znalezienie tej pracy. Możliwy dla niektórych też służbowy wyjazd dzisiaj, a także taka potrzeba wprowadzania innowacji w pracy, w firmie, co przyczyni się do zrealizowania jakichś wszelkich planów, zamiarów wcześniejszych, tak? Dla niektórych objęcie może kierowniczego stanowiska, ktoś albo będzie kogoś zastępował, albo otrzyma też możliwość jakby przejścia szczebel wyżej. Także może ktoś będzie myślał nad otwarciem nowej linii produkcyjnej i dzisiaj taka myśl do niego przyjdzie, bo jakby zauważy, że jakby jest zasadny. Także bardzo dobra, słuchajcie, energia, będziecie otwarci na drugiego człowieka, gotowi na kompromis. Jeżeli ty będziesz potrzebował pomocy, będziesz kogoś szukał, to oczywiście na twojej drodze znajdzie się taka kompetentna osoba. Jest to dzień przede wszystkim dla związków, relacji miłosnych, partnerskich. Tak, będziesz bardziej otwarty na drugą stronę, wysłuchasz bardziej, otworzysz się na tego drugiego człowieka, więc miłość, zmiana, <laughs> skorość taka do kompromisu, otwartość, tak? Także taka to energia na piątek, przepiękna.
<laughs> Pamiętajcie, za dużo nie szastamy pieniążkami, ale używajmy, kupujmy, <laughs> wydajmy troszkę, bo dziś jest dobra energia, tylko trzymajmy rękę na pulsie, żeby rzeczywiście w poniedziałek nie być zaskoczonym, jak ubyło. <laughs> Słuchajcie, kochani, aniołek Akasia. Jesteś nauczycielem duchowym. Posiadasz umiejętność wspierania innych swoją radą i budzenia w nich talentów duchowych i boskich misji. Widzisz? Jesteś nauczycielem duchowym. Posiadasz umiejętność wspierania innych swoją radą. Przepięknie, słuchajcie. Nie powiedziałam też, ale runa Ehwaz też jest zapowiedzią spotkania swojego duchowego opiekuna, kochani. Także tutaj przesłanie od anioła Akashi. Obdaruj miłością siebie i innych. No widzisz. <laughs> Bądź otwarty na drugiego człowieka. Dzisiaj dobra energia razem. Praca zespołowa. Pewne rzeczy też wspólnie w partnerstwie. Podejmowanie różnych decyzji, planów, działań. Jesteś nauczycielem duchowym, posiadasz umiejętność wspierania innych swoją radą, budzenia w nich talentów duchowych, boskich misji. Przepięknie. Obdaruj miłością siebie i innych. Cudownego piątku Wam życzę, kochani. Przepięknego dnia, przepięknych energii. Skorzystajcie, że jest taka przychylna energia. Otwórzcie się na same przyjemności dzisiaj. Jeżeli nawet jakieś trudniejsze sprawy przed Wami, to pamiętajcie, otwórzcie się na drugiego człowieka, który może wesprze dobrą radą, poda rękę, podpowie, pomoże i razem stworzycie coś pięknego, fantastycznego, co przyniesie i zadowolenie, i sukces, no i może spełnienie jakiegoś marzenia. Wszystkiego dobrego, przepięknego piątku. MiMeRuna.